Część druga odcinka pierwszego, czyli dzisiaj pokażę, jak znaleźć pracę. Najpierw możemy sobie wpisać spółkę promową, która nas interesuje. W moim przypadku jest to Polferries. I sobie patrzymy oferty pracy na morzu. Klikamy sobie. Od razu nas przekierowuje i mamy tutaj oferty pracy wszystkie. Czyli marynarz, 05, AB, OS. Proszę bardzo. Od kandydata oczekujemy. Mamy wszystkie tutaj informacje. Doświadczenia na statkach pasażerskich, wymagane świadectwo na statku pasażerskim typu roll on, roll off, typ statku ro-ro ferry, ro-pax, prom pasażersko-samochodowy, rejon pływania Morze Bałtyckie, długość kontraktu, system pracy 2 tygodnie, 2 tygodnie. I tutaj możemy sobie pobrać aplikację Polferries, tam dostaniemy wszystkie informacje. I tak to wygląda. Zobaczymy sobie teraz Stena Line. Idziemy sobie na stronę Stena Line, czekamy, aż się nam załaduje. Jest. Sobie dam na polski. Ok, mamy całą oferty pracy. Mamy kraj. Znajdźmy sobie Polskę. Gdzieś tutaj powinna być. Nie, jest Polska, Gdynia. Praktykant maszynowy. Aktualnie poszukują. Mamy też magazynier, pokład marynarza flotowego, marynarz, praktykant maszynowy. Tutaj też certyfikat, dokumenty. Tak tutaj wygląda kodeks załogi, nasza strategia kobiet, bla bla bla. I też tutaj mamy, możemy sobie kliknąć kodeks załogi, przeczytaj więcej. Przekieruje nas na stronę właśnie tutaj kodeksu załogi. Tutaj nasze wartości, kraj, z którym można pracować.